Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of Berk z tej strony Tito. Wybaczcie, dosyć długo nie było żadnych takich odcinków, to się nic nie pojawiało, ale mieliśmy oczywiście z Blaszykiem mały problem, ale problem został usunięty, także wracamy do nagrywania i pokazywania różnych rzeczy. Oczywiście mamy smoki tytany na życzenie. Troszkę powiedzmy przechlapałem sobie z tymi życzeniami, bo teraz tych życzeń jest chyba z 15 tutaj mam na kartce. Natomiast dzisiaj zrealizuję tylko 1/3. Myślę, że następne będą w następnych odcinkach po prostu. Także przejdźmy od razu do rzeczy. Moi drodzy, Kacper Czachur prosił o Sandwrighta, Tytana. Proszę bardzo, tutaj mamy ładnego Tytana. Ja już go kiedyś pokazywałem. Także w stosunku do tego różni się oczywiście takim ognistym czerwonymi kolorami. Nawet bym powiedział ze złotymi końcówkami, czy też żółtymi. Kto tam woli po prostu. Dobrze, taka druga prośba, nawet podwójna bym powiedział, bo Zuzanna Sokołowska i Roki 2136 prosili o Tajfumeranga, o Tytana. Także w stosunku do zwykłego Tajfumeranga, no to widzimy śmierdzi pożoga, tutaj nam w oczach może co najwyżej zajrzeć. Biało, czarno, szary. No w sumie względem wyglądu nic się nie zmieniło, ale ubarwienie się zmieniło na takie, że nie chcielibyśmy go spotkać w ciemnej uliczce w pewnym mieście. Nie będę mówił nawet w jakim. Dobrze, czyli Tajfumeranga mamy. Następny Mateusz Borek prosił o Gnatochrupa Tytana. Na pierwszy widok tak niby się niczym nie różni, ale jeśli dobrze przyjrzeć, to zamiast kości on ma po prostu stalowe płytki. I tym się różni Tytan od zwykłego. I prosił jeszcze o Hakatu. Hakatu wygląda tak. Nawet nie wiem, jak wyglądał w poprzednim wcieleniu przed byciem Tytanem, także nie powiem ci. Jak widać, tutaj mamy ładny, taki neonowy nawet kolor. Dobrze, i ostatnie dzisiaj życzenie od Tytana Egbitera, Patryk Wiatrowski. Proszę bardzo, różowy, różowy Egbiter. Troszeczkę mu się głowa zmieniła, fajne takie rogi, wypustki. No i mniej więcej te czerwone takie jakieś prążki tutaj posiada. Dobrze, to by było na tyle. Ja tutaj dostałem dosyć dużo tych prób, naprawdę. A chyba że jeszcze jedną dzisiaj zrealizujemy, bo Dawid Wojtaś prosił o Shock Java Tytana, więc proszę bardzo, on sobie tutaj cały czas urzęduje, pokaż się. No, wygląda tak, przepiękny neonowy smok, co prawda.
Dobra, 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 dobra. To by było na koniec na dzisiaj życzeń. Następne życzenia oczywiście w następnym odcinku. A chciałbym przejść dzisiaj do wykluwania smoków teamu A, czyli teamu, który broni Berk przed smokami, przed szeptozgonami i przez innymi. Oczywiście są to smoki, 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 smoki. Co my tutaj mamy? Może będziemy otwierać po kolei. I tutaj mamy... Jak on się nazywa? Zaraz. Whip Lash, właśnie, grubego i wiadra. Tutaj podkarmimy cię trochę. No i oczywiście wygląda jak standardowy zębiróg zamku głowy. W sumie tylko oczywiście barwienia, maść się po prostu różni. Dobrze, tutaj mamy oczywiście śmietnika zębacza, nie wypuszczamy, ale oczywiście King Style, czyli królewski ogon, dobrze myślę? Królewski ogon podłosmarka albo sączy ślina. Oczywiście jest to koszmar, Boże, koszmar północnik, co ja też mówię. No, śmiertnik zębacz oczywiście, no, tylko w sumie maszczeniami się różnią, oni tak wiele się nie różnią, twórcy się nie postarali jakichś indywidualnych cech nadać tym smokom. Też musieliby trochę serialu na to zmarnować. I tutaj mamy koszmara pomocnika Svena. Jak wiemy, Sven zaczął mówić. I nawet nie chcemy wiedzieć, co mówi, nie chcemy tego nawet usłyszeć. Także koszmar pomocnik w kolorze zielonym dosyć, dosyć rzadko spotykany. Moi drodzy, a jeszcze ktoś mnie tutaj, zaraz, zaraz, kto mnie tutaj prosił? Kamila Solarczyk. O właśnie, przypomniałem sobie, prosiła mnie, żeby pokazać jakie smoki premium. No wiesz, to są smoki premium. Od kilku odcinków, jak pokazywałem oczywiście losowanie z kart, no to te smoki premium akurat mi się w kartach trafiły. Także tutaj mamy oczywiście Axwinga, którego dosiada Astrid. Tutaj mamy Hunterbolta. Hunterbolt to jest chyba sączy Smarka. Incognito został uratowany. Nie, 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 nie będę mówił. Niestety historii nie znam. Musiałbym przeczytać ją na nowo. No i tutaj mamy oczywiście śmiertelnego szeptozgona Mieczyka, który zawsze chciał go dosiąść. I tutaj oczywiście Incognito nie pokażę, bo Incognito sobie poleciał zbierać kamyczki. Także ten, moi drodzy, żadnej wyprawy na dzisiaj nie przygotowałem, no ale odcinek by trwał nieskończony. Oczywiście otworzymy sobie jeszcze kolekcję na koniec. Dajmy tą darmową. Może coś ciekawego będzie. No, nic ciekawego w sobie.
<laughs> Nie, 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 moi drodzy, nic nie będziemy kupować, będziemy starać się wylosować z kart. Także moi drodzy, myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. A ja was przypadkiem nie wysłałem, ja wszystkich wysłałem tutaj. Tutaj jeszcze brakuje mi jednego smoka, żeby odbudować Gridfort, żeby budynki sobie poulepszać. Także moi drodzy, tym ładnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Serdecznie was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!